Widzisz?
Nie.
No i o to chodzi.
Witajcie, tu Andrzej na kanale Mirka. Dzisiaj będziemy nagrywać wydobywanie puszek. Miejmy nadzieję, że dalej tam są. Stay tuned for the update. Nie mów gdzie, spróbuję znaleźć.
No, siema ludziska jeszcze raz.
Gdzieś.
Jedna puszeczka wzięta. Kolega nadal idzie ze mną. Będzie się uczył solarigrafii. <laughs> Teraz się zastanawia, gdzie wisi puszka.
No.
Idzie i patrzy po wszystkim, a i tak nie zobaczy. Patrzcie, jak mu kurwa oczy chodzą, jak kameleonowi.
Gdzieś ty żeś to wziął?
Tam jest.
Widzę. Łatwo było zobaczyć.
Tak, łatwo zobaczyć, jak się palcem pokaże, nie?
No. To, że tego nikt nie zdjął.
Proszę bardzo, jest tutaj. Tu jest. Teraz dopiero będą widzieć, że tu coś było. Mam puszkę. Trzeba zrobić porządek.
No, nie można zostawiać śmieci.
Tak. Także ja idę sprzątać, a na razie z wami. No i jak to zwykle bywa na moich filmach, jest uroczyste otwarcie dwóch puszek z widokiem na nic. A dlaczego dwóch, a widzieliście tylko jedną przed chwilą? No nie wiem, co się stało, ale głos się nie nagrał przy zdejmowaniu tej pierwszej. Nie chciałem dorzucać jakiegoś dialogu czy też komentarza. Dlatego jest tylko jedna. Pozdrawiam Andrzeja, który ze mną był. Twierdzi, że nie zaciekawiło go to za bardzo, ale jednak zapowiedział, że jak pojadę jeszcze raz zbierać, to bardzo chętnie się ze mną zabierze. A kiedyś pewnie wpadnie, żeby zobaczyć, jak to się robi. Ale nie przeciągajmy. Lecim pierwszą. Pierwsza puszka z widokiem na nic. Bo w solarigrafii o to chodzi, żeby był widok na słońce, a później dopiero coś. No i tutaj tak mamy. Proszę. Ładny obrazeczek, co? Lecimy tą drugą puszkę, tą, którą już widzieliście na skrzyżowaniu.
Jakaś plamka tam wyskoczyła, pewnie coś się niedobrego zadzieje, ale jest dobrze. Proszę bardzo. Wyostrzyło, świetnie. Dzięki za oglądanie, dzięki za wspieranie mnie kciukami. No i znowu to powtórzę, jak chcecie profesjonalnie YouTube oglądać, a przynajmniej mój kanał, ale tak naprawdę profesjonalnie, no to zasubskrybujcie, bo to wy się lepiej poczujecie, co nie? No ja oczywiście też, bo ja to lubię, jak mnie ktoś subskrybuje. Na razie się z wami do następnego filmu.